Kim pan jesteś, co pan tu robisz?
Ja jestem Ignacy Dawid. Przychodzę z Łodzi do Wdy. To witam wszystkich, nazywam się Ignacy Dawid, mam dwadzieścia dwa lata. Ostatnim moim klubem był Sokół Aleksandrów, wcześniej też Widzew Łódź i gram na pozycji środkowego pomocnika. Wydaje mi się, że na pewno podanie prostopadłe jest moją mocną stroną, zwinność tak samo na boisku. I... A reszta, no to kibice zobaczą na boisku.
Na pewno zawodnik do środka pola. Przed sezonem planowaliśmy kolejnych wzmocnień właśnie do tej formacji. W, w ubiegłym sezonie graliśmy praktycznie cały, całą rundę tylko dwoma zawodnikami i na tej pozycji chcieliśmy się przede wszystkim wzmocnić po, po, po Damianie Stasikowski, kolejny doświadczony zawodnik. Dawid Ignacy o, o dobrych przede wszystkim cechach techniczno-taktycznym, szkolony przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, w Legii Warszawa, grający ostatnio w Widzewie Łódź, zawodnik, który ma na koncie pięć meczów w Ekstraklasie, a więc liczymy tutaj na, na wiele, na wiele możliwości piłkarskich i na to, że, że, że będzie wiodącą postacią w naszym zespole.
Zawodnik, który C V naprawdę ma bardzo bogate, jak na swój młody wiek. I nie ukrywam, że takiego zawodnika też poszukiwaliśmy i potrzebowaliśmy. Wzmacniając rywalizację tutaj w środku pola, był to jeden z priorytetów i cieszę się, że takim ruchem ten priorytet spełniliśmy. Co do jego, jego poprzednich klubów C V, nie ukrywam, że darzę bardzo dużą sympatią zawodników z czołowych akademii w Polsce, bo ich jakość piłkarska to jest jedno, ale ich świadomość, coś co bardzo nam się przydaje również w szatni, w całym klubie, żeby ta świadomość całego klubu, całej szatni poprzez takich zawodników szła do góry.
To jest rzecz, którą też bardzo doceniam u tych zawodników.
No na pewno dalej młody zawodnik, przy czym liczymy tutaj już przy zawodniku takim jak Ignacy w roczniku dwa tysiące trzecim, czyli zawodnik już w wieku dwudziestu dwóch lat, że pomimo młodego wieku ma już sporo sezonów doświadczeń i, i, i wpłynie to bardzo dobrze na nasz zespół.
Zawodnik, który w małej grze, w grze na jeden kontakt ma bardzo dużo umiejętności i one tutaj będą nam bardzo potrzebne w takich fazach gry jak otwarcie gry od bramki, budowanie niskie, aby to posiadanie piłki, utrzymanie się przy niej nawet pod dużą presją było jeszcze skuteczniejsze.
Na pewno zainteresowanie. Widziałem, że trener wykazał dużą chęć, żebym po prostu tu grał, na tym mi zależało. Też byłem na jednym, na jednym sparingu i mogłem zobaczyć, jak drużyna funkcjonuje, wygląda na boisku. I, i uważam, że, że jakby warunki są dobre, żeby się rozwijać dalej.